Kim ty jesteś, żeby cokolwiek do mnie
Kurde, zastanawiam się, czy potem obejrzeć tego iceberga, ale już jest późno. Spałem tylko 4 godziny, to już taka schiza będzie, że ja pierdzielę. Nie wiem, czy to sobie robić, bo ja nie zasnę. Nie wiem. Nie wiem, czy oglądać, kurwa, czy nie. Ja to ostatnio opowiadałem. Oglądaliśmy tego iceberg rzeczy niewyjaśnionych. Ja poszedłem spać po live'ie i nigdy się tak nie zdarzyło. Nie wiem, kurwa, jakim cudem. Ja już leżę, tak zasypiam, mam oczy tak zamknięte, że już tak zaraz wpadnę w sen. Tak leżę, leżę, leżę i nagle w kuchni, jak mam takie przystawki do ściany i na tym wiszą jakieś takie sztućce, kurwa, jakieś takie do przewracania jajek, te szpatułki i to spadło, zerwało się ze ściany nagle. Ja się tak wystraszyłem, bo ja miałem tak zamknięte oczy, już prawie zasypiałem i taki huk był, że ja pierdolę, bo tam talerze jakieś uderzyło, czy coś, taki był huk, ja byłem wystraszony, serio. Ja się bałem, że w tym odcinku będę najnowszym, tych rzeczy niewyjaśnionych. Że ktoś tu mi przyjdzie i mnie zapierdoli czy coś i nikt tego nie odgadnie, jak to ktoś zrobił. Tak się wystraszyłem, że ja pierdzielę.
pisałem, co
Tak, tak, jak na kraju Firze, identycznie, tak samo to spadło. Tak samo. Jak to się dzieje, kurwa? Wtedy przystawka spadła, jak grałem w horror i teraz znowu spadła, jak oglądałem jakieś takie dziwne, kurwa, straszne rzeczy. Ja pierdolę, to jest przecież niemożliwe. Mogło to kiedykolwiek spaść. I dwa razy, kiedy to się zdarzyło, to dwa razy jakieś takie schizo rzeczy były.